He didn't fall?
On nie spadł.
Inconceivable.
Nieprawdopodobne.
You keep using that word.
Ty ciągle używasz tego słowa. Nie sądzę, że to słowo oznacza to, co ty myślisz, że oznacza.
I do not think it means what you think it means.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Justin Peters.
Witam, moi drodzy, nazywam się Justin Peters i mam nadzieję, że ty i twoja rodzina miewacie się dziś dobrze.
I hope you and your family are doing well today. I want to thank you very much for watching this video.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego wideo.
This is the first official installment of the Inigo Montoya series.
To jest pierwszy oficjalny odcinek z serii Inigo Montoya.
And instead of you keep using that word, I do not think it means what you think it means.
Zamiast powiedzenia nie sądzę, że to słowo oznacza to, co ty myślisz, że oznacza, to będzie nie sądzę, że ten werset oznacza to, co ty myślisz, że oznacza.
This is you keep using that verse, I do not think it means what you think it means. And the first verse to which we will give our attention is John 10:27.
I pierwszy werset, któremu poświęcimy naszą uwagę, to werset 27 z Ewangelii Jana, rozdział 10.
My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
Moje owce słuchają mego głosu i ja je znam, a one idą za mną. To jest bardzo znaczący werset dla całego nauczania o tym, że Bóg przemawia do nas bezpośrednio, dosłownie, poza Biblią.
This is the go-to verse for this entire teaching that God speaks to us in a direct, quotable sense outside of Scripture. Just as a brief example, watch this from Robert Morris and Priscilla Shirer.
Tu jest krótki przykład od Roberta Morrisa i Priscilli Shire.
All right? So John chapter 10, look at verse 1.
Ewangelia Jana, rozdział 10.
We're talking about we're sheep and we can hear God.
Spójrz na werset pierwszy. My mówimy o Jego owcach i o tym, że możemy słyszeć Boga.
Most assuredly, I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni drzwiami, ale wchodzi inną drogą, ten jest złodziejem i bandytą.
But he who enters by the door is the shepherd of the sheep.
Lecz kto wchodzi drzwiami, jest pasterzem owiec.
To him the doorkeeper opens.
Temu odźwierny otwiera, i teraz bądź uważny, i owce, spójrz, słuchają jego głosu.
Now watch this carefully. And the sheep, watch, hear his voice. Can you just say those three words?
Czy zauważyliście te trzy słowa?
Hear his voice.
Słuchają jego głosu.
So John 10:27 to me is the most concise and comprehensive verse in Scripture about hearing God.
Werset z Ewangelii Jana 10:27 dla mnie jest najbardziej zwięzłym i wyczerpującym wersetem w Biblii na temat słyszenia Bożego głosu.
It is when Jesus says, "My sheep hear my voice, I know them, and they follow me."
Jezus powiedział: moje owce słyszą mój głos, ja znam je i one za mną podążają.
And hearing from God in this way, in a direct quotable sense, outside of Scripture, must be a very, very important part of the Christian life.
Słyszenie głosu Boga w ten sposób, to znaczy dosłownie poza Biblią, musi być bardzo znaczącą częścią chrześcijańskiego życia.
Watch this from Rick Warren.
Obejrzyj teraz Ricka Warrena.
Last week, we began a new mini-series on understanding how to hear the voice of God.
W zeszłym tygodniu zaczęliśmy miniserię o tym, jak nauczyć się słyszeć Boży głos.
Very few things are more important than this, because you can't have a relationship to God if you can't hear God.
Niewiele rzeczy jest ważniejszych niż to, ponieważ ty nie możesz mieć relacji z Bogiem, jeśli nie możesz Go słyszeć.
If all you do is ever talk to Him in prayer and you never hear God speak to you, that's a one-way relationship.
Jeśli wszystko, co robisz, to tylko mówienie do Niego w modlitwie i nigdy nie słyszałeś Boga mówiącego do ciebie, to jest to tylko jednostronna relacja, to tak naprawdę nie jest żadna relacja.
That isn't much of a relationship.
So according to Rick Warren and the vast majority of evangelical preachers and teachers today, we are to be hearing God speak to us on a regular basis outside of Scripture in some still small voice, and that's another verse that we'll look at later in our series, but some still small voice, some inner impression, some hunch, some unction, or maybe even an audible voice.
Więc według Ricka Warrena i większości ewangelicznych nauczycieli i głosicieli dzisiaj, powinniśmy słyszeć Boga mówiącego do nas regularnie poza Biblią. Jakimś cichym głosem, ale to będzie następny werset, któremu przyjrzyjmy się później w naszej serii. Więc jakimś cichym głosem, jakimś wewnętrznym wrażeniem, przeczuciem, jakimś namaszczeniem, albo może nawet słyszalnym głosem, ale zawsze powinniśmy słyszeć Boga mówiącego do nas bezpośrednio w dosłownym znaczeniu poza Biblią.
But we are to be hearing God speak to us in a direct, quotable sense outside of Scripture. And if we are not hearing that, then we really don't have much of a relationship with God.
I jeśli go nie słyszymy, to znaczy, że nie mamy prawdziwej relacji z Bogiem.
And the go-to verse is John 10:27.
Popierać ma to werset 27 z Ewangelii Jana, rozdział 10.
But let's look at John 10:27 in its proper context.
Spójrzmy więc na werset 27 w prawdziwym jego kontekście.
And to do that, we really only have to bump up just one verse.
Żeby to zrobić, musimy tylko cofnąć się o jeden werset.
Let's look at verse 26 in John chapter 10.
Spójrzmy na werset 26 z Ewangelii Jana, rozdział 10.
Jesus is addressing the unbelieving Jews, and he says this to them.
Jezus adresuje to do niewierzących Żydów i mówi do nich: ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec.
But you do not believe because you are not of my sheep. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
Moje owce słuchają mego głosu i ja je znam, a one idą za mną.
So very clearly, we see immediately in verse 26 that the context here is that of salvation.
Bardzo jasno widzimy więc, że w wersecie 26 kontekst dotyczy zbawienia.
These were the unbelieving Jews, and Jesus says the reason you do not believe is because you're not of my sheep.
To byli niewierzący Żydzi i Jezus powiedział do nich, że przyczyną, dla której nie wierzą, jest to, że nie są Jego owcami.
My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
Moje owce słyszą mój głos. Ja znam je i one za mną podążają.
This is very clearly talking about salvation.
To jest bardzo jasne nauczanie o zbawieniu.
And as if that's not enough, look at the next verse in verse 28.
I jeśli to nie jest wystarczająco jasne, spójrz na następny werset, 28.
Jesus says, and I give eternal life to them.
Jezus mówi, a ja daję im życie wieczne.
Dear friends, how much more clear could that possibly be?
Drodzy przyjaciele, czy może to być jeszcze jaśniejsze?
This is not talking about God speaking to you in some inner impression or some still small voice or something like that to tell you where to go to have lunch one day, or to tell you to take a right turn when you normally take a left turn at this particular intersection or something like that, or even where to get your Thanksgiving Day turkey.
To nie jest nauczanie o tym, że Bóg przemawia do ciebie jakimś wewnętrznym wrażeniem albo cichym głosem, czy coś w tym rodzaju. Żeby powiedzieć ci, gdzie masz zjeść posiłek jakiegoś dnia, albo żeby ci powiedzieć, że masz skręcić w prawo w momencie, kiedy na tym skrzyżowaniu zwykle skręcasz w lewo, albo coś w tym rodzaju. A może nawet gdzie masz zakupić indyka na święto Dziękczynienia.
No, I'm not exaggerating.
Nie, nie, ja nie przesadzam. Spójrz na to.
Watch this.
So are you asking if God speaks specifically?
Tak więc pytasz mnie, czy Bóg przemawia konkretnie, dosłownie.
And the answer is yes, he does.
Moja odpowiedź brzmi tak, przemawia.
Let me give you 2 or 3 examples.
Pozwól podać mi trzy przykłady.
Speaking about buying groceries, on a particular day I had a very short period of time, and so I wanted to buy a turkey for Thanksgiving.
Mówiąc o kupowaniu artykułów spożywczych, pewnego dnia, a miałem wówczas bardzo mało czasu, chciałem kupić indyka na święto Dziękczynienia.
My time was really running out.
Mój czas naprawdę uciekał i myślałem sobie, że nie powinienem robić zakupów teraz i powiedziałem do Boga, pokaż mi, co mam robić.
I thought, well, I shouldn't do this now. I said, God, just show me what to do. It's like God said, go to this store, buy the turkey now.
I to było tak, jakby Bóg powiedział, idź do tego sklepu i kup tego indyka teraz.
Against sort of my will, I went. I walked right in, straight to the right place, the right pound of turkey, walked right out, paid it, got back in the car in less than about 25 minutes.
Trochę wbrew mojej woli poszedłem. Poszedłem do końca sklepu, prosto we właściwe miejsce, znalazłem indyka o właściwej wadze, od razu wyszedłem, zapłaciłem i wróciłem do samochodu w mniej niż około 25 minut.
Did God tell me to go?
Czy Bóg powiedział mi, żebym poszedł?
Yes, he did.
Tak powiedział.
Has God ever told you where to get your Thanksgiving Day turkey?
Czy Bóg kiedykolwiek powiedział tobie, gdzie masz zakupić twojego świątecznego indyka?
Well, if not, then Charles Stanley apparently has a closer walk with God than do you.
Jeśli nie, to widocznie Charles Stanley jest bliżej Boga niż ty.
Dear friends, John 10:27 is not even tangentially dealing with God giving us direct, special knowledge apart from Scripture on a a daily, regular basis.
Kochani, Jan 10:27 nie dotyka nawet tematu o tym, że Bóg daje nam jakąś bezpośrednią, wyjątkową wiedzę spoza Biblii Na co dzień i że robi to regularnie.
That is not what is in view in John chapter 10.
Nie o to chodzi w Ewangelii Jana, rozdział 10.
What is in view in John chapter 10 is eternal life, salvation.
To, co pokazuje rozdział 10 Ewangelii Jana, to życie wieczne, zbawienie.
Jesus states it very clearly in verse 28, I give eternal life to them.
Jezus mówi o tym bardzo wyraźnie w wersecie 28, a ja daję im życie wieczne.
And this giving is a prominent theme in John's gospel.
I to dawanie jest głównym tematem w Ewangelii Jana.
In fact, let me show you a few other verses in John's gospel.
Pozwól, że pokażę Ci kilka innych wersetów z Ewangelii Jana.
Let's go to John chapter 6, and we'll look at verse 37 and 39.
Przejdźmy do Jana, rozdział 6 i spójrzmy na wersety 37 i 39.
John chapter 6, verse 37, Jesus says, "All that the Father gives me will come to me."
Jan 6:37. Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie. Jan 6:39.
Verse 39, "This is the will of him who sent me, that of all that he has given me, I lose nothing."
A to jest wola Ojca, który mnie posłał, abym nie stracił nic z tego wszystkiego, co mi dał.
So very clearly, Jesus is talking about salvation.
Tak więc bardzo jasno Jezus mówi o zbawieniu.
Christians are those that have been given to the Son by the Father.
Chrześcijanie to ci, którzy zostali podarowani Synowi przez Jego Ojca.
Now, let's look at John chapter 17.
A teraz spójrzmy na Ewangelię Jana, rozdział 17.
This is the high priestly prayer.
To jest arcykapłańska modlitwa.
This is the prayer, the longest prayer that we have recorded of Christ, and he offered this prayer to the Father shortly, of course, before his crucifixion.
To jest najdłuższa zapisana modlitwa Jezusa, którą On zaniósł do Ojca krótko przed Jego ukrzyżowaniem.
So John chapter 17, let's look at verse 2.
Tak więc Jan 17, spójrzmy na werset 2.
Jesus says, even as you, referring, of course, to the Father, gave him, the Son, Christ, even as you gave him authority over all flesh, that to all whom you have given him, he may give eternal life.
Jezus mówi, jak Ty, Ojciec, dałeś Synowi Chrystusowi władzę nad wszelkim ciałem, aby dał życie wieczne tym wszystkim, których Mu dałeś.
Verse 6, I have manifested your name to the men whom you gave me out of the world.
Werset 6. Objawiłem Twoje imię ludziom, których mi dałeś ze świata.
They were yours, and you gave them to me.
Twoimi byli i dałeś mi ich.
Verse 9, I ask on their behalf, of course referring to his disciples.
Werset 9. Ja proszę za nimi. Oczywiście odnosi to do jego uczniów.
He said, I ask on their behalf.
Ja proszę za nimi, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, bo są Twoi.
I do not ask on behalf of the world, but of those whom you have given me. You see the very clear contrast that Jesus draws here between the world and those whom have been given to Christ by the Father.
Możesz zobaczyć bardzo duży kontrast tutaj, który Jezus zaznacza pomiędzy światem a tymi, którzy zostali Chrystusowi podarowani przez Ojca.
Christians, believers, you and me.
Chrześcijanie, wierzący, ty i ja.
Let's look at verse 24. Jesus says, Father, I desire that they also, whom you have given me, be with me where I am.
Spójrzmy na werset 24. Jezus mówi, Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem.
Dear one, if you know Jesus Christ as Savior and Lord, if you are in union with the Lord Jesus Christ, do you know what you are?
Drodzy moi, jeśli znacie Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela i Pana, jeśli jesteście w jedności z Jezusem Chrystusem, to wiesz, kim jesteście?
You are a gift.
Jesteście darem.
You are a gift from the Father to the Son.
Jesteście podarunkiem od Ojca dla Syna.
You have been given to the Son by the Father, decreed in eternity past, and you and I as Christians are love gifts from the Father to the Son.
Zostałeś dany przez Ojca Synowi. Ustanowiony w przeszłości przez Ojca do wieczności, ty i ja jako chrześcijanie jesteśmy darem miłości od Ojca dla Syna.
This is a beautiful passage of Scripture.
To jest przepiękny fragment z Biblii.
And what happens when a person gets saved?
I co się dzieje, kiedy osoba zostaje zbawiona?
This is what happens.
Oto co się dzieje.
Before your conversion, you and I are lost sheep.
Zanim się nawrócimy, ty i ja jesteśmy zgubionymi owcami.
We are lost sheep, and we are out there in the pasture of life, and we've got our heads down, and we're grazing, munching on the grass and the clovers or whatever, minding our own business.
Jesteśmy zagubieni. Gdzieś tam na zewnątrz, na pastwisku naszego życia, mając głowę na dole, gryząc i chrupiąc trawkę, koniczynkę, cokolwiek, myśląc tylko o swoich sprawach, ale nagle słyszymy głos.
But all of a sudden we hear a voice. We hear a voice, and we perk our heads up, and we see the shepherd, and we go to him.
Słyszymy głos i podnosimy nasze głowy. Widzimy pasterza i idziemy do niego.
We go to him in salvation.
Idziemy do niego w zbawieniu.
We go to him in the new birth.
Idziemy do niego w nowym życiu.
This is regeneration.
To jest odrodzenie.
This is the effectual call of the gospel.
To jest skuteczne wezwanie Ewangelii.
When Jesus, the Good Shepherd, calls his sheep, and his sheep hear his voice and go to him in salvation.
Kiedy Jezus, dobry pasterz, wzywa Jego owieczki i Jego owieczki słyszą Jego głos, idą do Niego w zbawieniu.
Dear friends, this is not talking about God whispering in some still small voice in our heads telling us where to go to have lunch one day, or where to get our Thanksgiving Day turkey, or which job to choose, or something like that, something so trivial and menial as that.
Drodzy przyjaciele, to nie jest mowa o tym, że Bóg szepcze coś cichym głosem i w naszych głowach słyszymy, co mamy zjeść w przerwie jakiegoś dnia, albo gdzie mamy kupić naszego świątecznego indyka, albo jaką pracę wybrać, czy coś w tym rodzaju. Coś tak trywialnego i banalnego jak to.
What a terrible trivialization of such a beautiful, beautiful passage of Scripture in John chapter 10.
Co za straszna trywializacja tak pięknego, cudownego fragmentu Biblii.
This is a beautiful text.
Ewangelii Jana, rozdziału 10.
It is a profound, deep, meaningful, comforting text to us.
To jest przepiękny tekst. Jest to bardzo głęboki, znaczący, pocieszający tekst dla nas.
And it is a terrible, terrible injustice to the Word of God to reduce it to something as menial as God giving us daily direction in our lives to take a right turn instead of a left turn or something like that.
To jest strasznie, strasznie niesprawiedliwe wobec Słowa Bożego, że zaniżono to do czegoś tak przyziemnego, jak dawanie nam przez Boga codziennych wskazówek w naszym życiu, gdzie powinniśmy skręcić w lewo czy w prawo, czy coś w tym rodzaju.
And dear friends, you don't have to be a Greek scholar to see the context here.
Drodzy przyjaciele, nie musicie być greckimi uczonymi, żeby zobaczyć, jaki tu jest kontekst.
I mean, it's very clear. Just read it.
On jest bardzo jasny, tutaj po prostu czytaj, przeczytaj to w swojej Biblii.
Read it in your English Bible. I mean, it's very obvious what the context is.
To jest po prostu oczywiste, jaki tutaj jest kontekst.
And anyone that would take John 10:27 and reduce it to something like that would misinterpret it so badly.
I każdy, kto bierze 10 rozdział Ewangelii Jana, werset 27 i zaniża go do czegoś takiego jak to, interpretuje to po prostu bardzo źle.
Honestly, and this is going to sound harsh, but I really do mean this.
Szczerze, zabrzmi to bardzo ostro, ale ja tak naprawdę myślę.
If you can take John 10:27 and twist it to mean something like that, then whoever would do something like that has no business preaching the Word of God.
Jeśli możesz wziąć 10 rozdział Ewangelii Jana, werset 27 i przekręcić go do takiego znaczenia, to znaczy, że ktokolwiek by to zrobił, nie interesuje się tym, by głosić Słowo Boże.
I mean, no business teaching God's Word.
Naprawdę nie interesuje się nauczaniem Słowa Bożego.
If you can miss a text that is so clear and so beautiful and reduce it to something so meaningless, you've got no business preaching and teaching God's Word.
Jeśli przegapiasz prawdziwe znaczenie tego tekstu, który jest tak wyraźny i tak piękny i umniejszasz go do czegoś, co jest tak mało znaczące, to nie masz interesu w tym, by głosić Słowo Boże.
And yet, the shelves in Christian bookstores practically sag under the weight of books about how to hear the voice of God in John 10:27 is the key text.
A jednak półki w chrześcijańskich księgarniach uginają się pod ciężarem książek które mówią o tym, jak usłyszeć Boży głos. I Ewangelia Jana, rozdział 10, werset 27 jest kluczowym wersetem dla nich.
And if you miss it that badly, then you really need to stop teaching God's Word, because that is a terrible misunderstanding of that passage.
Jeśli chybiłeś tak źle, to po prostu musisz przestać nauczać Słowo Boże. Ponieważ jest to straszne niezrozumienie tego fragmentu.
John 10 gets even more beautiful.
Ten rozdział Ewangelii Jana jest jeszcze bardziej cudowny.
Let's look at it again.
Spójrzmy na niego jeszcze raz.
Verse 28, and I give eternal life to them, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand.
A ja daję im życie wieczne i nigdy nie zginą, ani nikt nie wydrze ich z mojej ręki. Jana 10:28.
If you have ever wondered about eternal security, then spend some time in John chapter 10.
Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad bezpieczeństwem twojego zbawienia, to spędź czas nad Ewangelią Jana, rozdział 10.
We as Christians, we are a love gift from the Father to the Son, and Jesus holds us in his strong, secure hand, and no one will snatch us out of his hand.
My, chrześcijanie, jesteśmy podarunkiem miłości od Ojca dla Syna. I Jezus trzyma nas w Jego silnej, bezpiecznej dłoni. I nikt nie może nas wyrwać z Jego ręki.
And as if his hand were not strong enough, and it is.
I jeśli by nawet Jego ręka nie była wystarczająco silna, a jest wystarczająco silna, to spójrz na werset 29.
But look at verse 29. Jesus says, my Father who has given them to me, there it is again, my Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of the Father's hand.
Jezus mówi: Mój Ojciec, który mi je dał, większy jest od wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki mego Ojca.
And so we as Christians, we are being held in the strong hand of Christ.
Więc my jako chrześcijanie jesteśmy trzymani w silnej ręce Chrystusa.
We're being held there because God the Father gave us to Christ, and he is holding us as his precious love gift from his Father.
Jesteśmy trzymani, ponieważ Bóg dał nas Chrystusowi i On trzyma nas jako cenny podarunek miłości od Jego Ojca.
And then, as if Jesus' hand were not strong enough, then he takes the Father's hand and wraps it, as it were, around that of his own.
I następnie, tak jakby ręka Jezusa nie była wystarczająco silna, On bierze rękę Ojca i owija wokół Jego własnej dłoni.
No one is able to snatch them out of the Father's hand.
I nikt nie jest w stanie nas wyrwać z ręki Ojca.
Dear friends, we are held in the hand of Christ, and Christ's hand is being held by the Father's hand.
Drodzy przyjaciele, jesteśmy trzymani przez rękę Chrystusa, a Chrystusa ręka jest trzymana przez rękę Ojca.
And friends, ain't no one getting out of that.
I przyjacielu, nikt z tego uścisku nie zostanie wypuszczony.
Ain't no one getting out of that. Eternal life is a gift.
Życie wieczne jest darem.
We have been given to Jesus, the Son, and the Son gives us eternal life.
My zostaliśmy podarowani Jezusowi, Synowi. I Syn daje nam życie wieczne.
And that which God gives, he does not take back.
A tego, co daje Bóg, nie odbiera.
So, I hope that this has been encouraging for you, dear ones, as we look, <laughs> the first in our series of Inigo Montoya.
Mam nadzieję, że było to zachęcające dla Ciebie. To nasza pierwsza seria Inigo Montoya.
You keep using that word. You keep using that verse.
Ciągle używasz tego słowa, ciągle używasz tego wersetu.
I do not think it means what you think it means.
I nie sądzę, że oznacza on to, co ty myślisz, że oznacza.
Now, I know probably I'm expecting the comments down below will be full of people saying, well, I really believe that God spoke to me and he told me to do this, or God, I can give you testimony, or God told me to do this when I thought I was going to do this, and had I done that, it would have been a disaster.
Wiem, że prawdopodobnie otrzymam komentarze pod moim wideo i będą one pełne ludzi piszących: ja naprawdę wierzę, że Bóg do mnie przemówił i powiedział mi, żebym zrobił to. Mogę ci nawet powiedzieć świadectwo, że Bóg kazał mi zrobić to. Ja myślałem, że miałem zrobić coś innego i gdybym zrobił, co ja chciałem, to byłaby katastrofa.
And I know that I heard God speak to me and he directed me in this way and that way.
I ja wiem, że Bóg do mnie przemówił. Ja słyszałem głos, poprowadził mnie tą lub tamtą drogą.
And there's the comments, I just know already are going to be full of people saying things like that.
Ja znam te komentarze już teraz. Będą one przepełnione ludźmi mówiącymi dokładnie to.
That is another conversation.
Ale to jest na inną rozmowę.
That is something that I will deal with in a later video, Lord willing, coming up within 2 or 3 weeks.
To jest temat, który poruszę w późniejszym wideo. Jeśli Pan pozwoli, za 2 lub 3 tygodnie.
I've got some traveling coming up, but I'm going to interview one of my dear friends, Jim Osman, who has written a book on this, and we're going to talk about that much more in depth later on.
Ja mam teraz trochę podróży przed sobą, ale przeprowadzę wywiad z moim drogim przyjacielem Jimem Osmanem, który napisał książkę na ten temat i o tym będziemy rozmawiać bardziej dogłębnie później.
But the purpose of this video is to show you specifically, has a very specific purpose, how John 10:27 has been taken out of context.
Ale celem tego wideo jest pokazanie czegoś tobie bardzo konkretnie. To wideo miało specjalny cel, aby pokazać, jak werset 27 zostaje wyciągnięty z kontekstu.
So if you're tempted to
Tak więc jeśli kusi cię zostawienie komentarza, ja wiem, że Bóg przemówił do mnie, to będziemy mówić o tym przy innej okazji.
write a comment, well, I know God spoke to me here. Well, we'll talk about that later on. That's a conversation for another day.
To jest rozmowa na później.
What we're talking about here is John 10:27, my sheep hear my voice, and how that verse has been taken out of its context and twisted to mean something that it simply does not mean.
O tym, o czym my mówimy teraz, jest 27 werset Ewangelii Jana 10. Moje owce słyszą mój głos. I ten werset został wyrwany z kontekstu i nadano mu przekręcone znaczenie, które po prostu nie jest prawdziwe.
And I'm glad it doesn't mean that, because what it actually does mean is beautiful, majestic, profound, awe-inspiring, and comforting beyond what words can describe.
Ja się cieszę, że tak naprawdę ma inne znaczenie, ponieważ prawdziwe znaczenie tego wersetu jest przepiękne, majestatyczne, głębokie, budzące podziw i pocieszające, wykraczające poza to, co mogą opisać słowa.
You, Christian, are a gift from the Father to the Son, and Jesus gives us eternal life.
Ty, chrześcijaninie, jesteś podarunkiem od Ojca dla Syna. I Jezus daje nam życie wieczne.
And as we close, I want to show you this video that I stumbled across on YouTube.
I tak już na koniec chciałbym pokazać Wam wideo, na które natrafiłem na YouTube.
It's a really interesting visualization of what we've been talking about.
To jest bardzo interesująca wizualizacja tego, o czym rozmawialiśmy.
There's a group of sheep in this pasture, and they have different people, tourists I assume, go and they're trying to call the sheep, and the sheep don't respond to the tourists, but then they bring in the real shepherd and watch what happens.
Zobaczymy tam grupę owiec i pasterza i znajdą się tam różni ludzie. Przypuszczam, że to turyści, którzy będą próbowali wołać owce. Owce jednak nie reagują na turystów, ale kiedy przyprowadzą ich prawdziwego pasterza, zobacz, co się stanie.
Really good visualization of what we've been talking about.
To jest naprawdę dobra wizualizacja tego, o czym rozmawialiśmy.
One more time.
Louder.
Look at them, look at them.
That's amazing.
Isn't that amazing?
They are coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe this. Oh my God. This is voice.
Oh my God, this is amazing. <laughs> I can't believe the way they were coming.
Isn't that a beautiful picture?
Czyż nie jest to przepiękny obraz?
Let's close with John chapter 10, verses 3, 4, and 5.
Zakończmy Ewangelią Jana, rozdział 10, 3, 4, 5.
Jesus says, To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice.
Jezus mówi: temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu, a on woła swoje własne owce po imieniu i wyprowadza je.
And he calls his own sheep by name and leads them out. When he puts forth all his own, he goes ahead of them, and the sheep follow him because they know his voice.
A gdy wypuści swoje owce, idzie przed nimi, a owce idą za nim, bo znają jego głos.
A stranger they simply will not follow, but will flee from him, because they do not know the voice of strangers.
Ale za obcym nie idą, lecz uciekają od niego, bo nie znają głosu obcych.
Christ's sheep do not know the voice of strangers.
Owce Chrystusa nie słuchają obcego głosu.
They will not follow Buddha.
One nie będą podążać za Buddą, nie będą podążać za Mahometem.
They will not follow Muhammad. They will not follow Joseph Smith.
Nie będą podążać za Josephem Smithem.
Why? Because Buddha and Muhammad and Joseph Smith are strangers.
Dlaczego? Ponieważ Budda, Mahomet i Joseph Smith są obcymi.
And Christ's sheep don't know the voice of strangers.
Owieczki Chrystusa nie znają głosu obcych.
Christ's sheep know the voice of their shepherd, and they follow him.
Owce Chrystusa znają głos ich pasterza i podążają za nim.
Selah. I hope that this video has been encouraging to you, dear ones.
Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie zachęcające, drogi przyjacielu.
I want to thank you very much for watching.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i do następnego razu.
Until our next time together, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of His Holy Spirit be with you all.
Niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego będzie z Wami wszystkimi.